Cześć i czołem. Z tego co tak wstępnie zerknąłem, to raczej materiału tutaj jest na shorta niż na cały odcinek, ale już mnie życie nauczyło, że na złomie nigdy nie mów nigdy. Pręty zbrojeniowe pewnie was nie interesują. O, czekajcie. Trochę grube, ale mogłoby być na trapę do, do łady. No, kurde, to jest ciężkie. Chociaż odłożę wstępnie. Tylko boję się, że jakby łada miała potem wyjeżdżać, to by się ślizgała. No. Mogłoby tak być. Chociaż jest to z drugiej strony bardzo... Nie, boję się, żeby simeksy się potem ślizgały i by nie jechało. Chyba żeby odwrócić to. Poodcinać tą. Może tak, odwrócić. Dobra, nad tym się jeszcze zastanowię, ale rozumiecie, o co chodzi, nie? Do kałuży, do dziury. I cyk, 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 łada by się spinała.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Oprócz tego, na tym grubym, symbolicznym złomie dzisiaj nie ma nic ciekawego. O, kiedy szukałem takiej rury do toczenia, to na składzie to kosztuje kosmiczne pieniądze, a tutaj leży. No, dobra, lecę na cienki, bo nie będę was zanudzał. Pytacie, co na cienkim? No. Wstępnie wam powiem, że nic ciekawego. No ale, ale, ale możemy się przejść. Tutaj naprawdę nic ciekawego, jak widzicie. Nawet na siłę, jakby ktoś chciał, to, to lipa.
Hmm, hmm, hmm. Chyba że wy coś wypatrzycie. Ale jest ciężko. W nocy widzicie, jak widzicie, troszkę padał śnieg, więc, więc ludzi pewnie to też zniechęciło, żeby coś wywozić, przewozić. Tutaj miałem kilka ciekawostek dla was, już wam pokażę, ale to zacznijmy od tego. O, tu się, tu się zahaczył. Dobra, stary odkurzacz. Ciekawi mnie, a, ciekawi mnie, jaka będzie data produkcji. Jest cena, rok oś... sześćdziesiąty, sześćdziesiąty dziewiąty, odkurzacz Alfa. A nie, Rzeszów to polski nawet. Z Elmera. O, teraz się, teraz się odczepił złośliwy zjedzenie. No, chodź tu do nas. Predom. Ciekawe, czy on jeszcze będzie sprawny. Może być sprawny. O. A oprócz tego, czekajcie, dobra. Tutaj miałem dziesięć groszy chyba. osiemdziesiątego dziewiątego. Tu pisze Republik Österreich. To była Republika Austriacka? Hmm, może tak być. No ale to też zostawimy komuś na pamiątkę. Hmm. Reszta tutaj nic bardzo ciekawego. No chyba że ktoś kratek szuka do kanalizacji. To są. I tu jeszcze był fajny nóż myśliwski. Hmm. Żołnierski, myśliwski. Nie wiem. Ciężko powiedzieć. No czekajcie, a to? Hmm. O kurde, to się zaciął. No, nożyk jak nożyk. No, ale to naprawdę <laughs> to jest ciekawe, bo reszty, reszty nic nie ma. O! Jeszcze nowe gwoździe. Zobaczymy, skąd przyjechały do nas. O, chyba też z Austrii. No. Jakieś tam drobne narzędzia, ale jakieś takie gorsze sort, że tak powiem. Chiński klucz tutaj. No nic, naprawdę nic. Naprawdę kicha, kicha, kicha. Jeszcze przy was pogrzebię coś. Może, może się coś wypatrzy, ale sami widzicie, jak to jest.
Mm, dobra. Jeszcze przejdę tam, bo tutaj jest naprawdę lipa. I albo się widzimy w kolejnym <laughs> złomowym odcinku. Ten będzie taki krótszy, nawet bez podsumowania, bo nie ma nic. Albo... Albo coś znajdziemy. O, jeszcze tu jest stara bańka na mleko. Też wam, też wam miałem pokazać. O! O kurde. Dobra, bierzcie, że jest bańka na mleko. No i to, to wam jeszcze miałem pokazać. E, jakby ktoś wiatę budował, czy, czy jakieś ogrodzenie, to patrzcie, ile blachy wyleciało. Sam się nawet na nią zastanawiam, bo w sumie profile te same, profile blachy te same, więc jakaś taka wiata prosta można by po pieniądzach zrobić, jak to się mówi. No, to nad tym się zastanowię jeszcze. A tak to to kicha po całości. Dobra, także albo dziękuję za dzisiaj, albo za chwilę się jeszcze spotkamy, ale to zobaczymy za sekundę. Znaczy wy zobaczycie. Mała aktualizacja. Jeden arkusz, waży dziewięć kilo. By coś zbudować. Jakąś taką wiatę. Wiadomo, nie jest to super hiper, bo zardzewiałe od spodu to jest wszystko, jak patrzyłem. Jak wam mogę pokazać. Lepszy, lepszy. O, widzicie? Trochę tu podjedzone jest. Tutaj tak samo, ale w tych pieniądzach. Dobra, jeszcze to przemyślę, najwyżej przyjadę tutaj później z przyczepką. O, może was też wezmę? To zobaczę jeszcze. No, bo to jest... Na tym się trzeba zastanowić. A oprócz tego nie przyjechało nic. Totalnie nic. Także bida z nędzą przez, przez jeść pędzą, jak to mówią. Dobra, teraz już naprawdę nie nudzę, bo widzę, że nie będę przedłużał w nieskończoność. Dziękuję za dzisiaj. I co? Bez podsumowania, ale z przemyśleniem na te blachy. Do zobaczenia w kolejnym złomowym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!